Poziom trzeci, tak? Teraz poziom czwarty. No, tutaj właśnie trzeba to wykorzystać i tak wylecieć. O. Jeśli potrzebujesz, mogę cię zabrać z powrotem. Ten las jest pokryty czerwonymi roślinami wszędzie. Nie daj tym kolorowym, nie daj tym jasnym kolorom cię zmylić. Są bardzo niebezpieczne. No to już wiem. Siema typie. Siema byku. Cyk. Nie ma byka. Tutaj mogę przejść jakoś. O. Okej, w ten sposób. Okej, dobra. Mam karmę. Cyk. Teraz tutaj. Cyk. Dobra, ładnie, pięknie. Porobione. Mogę przejść dalej. Aha, tutaj jesteś. Wy, zwierzątka, macie silną fizyczną. Możecie wskakiwać do <laughs> bardzo wysokich miejsc łatwo. Ja tylko zostawiłem norę, żeby przyjść, porozglądać się za tobą. Wiesz, co innego znalazłem? Ryzykowałem moje życie, żeby znaleźć ten sekret. Zauważyłem, że żółwie tutaj są bardzo przyjacielskie. Pozwolą ci siedzieć na ich grzbiecie i przeprowadzić przez niebezpieczeństwa. Dlaczego jestem taki świetny? Ja wiem, tutaj jest żółwik. Hop, jest żółwik. Możemy, cyk. Mamy wszystko.